Dzień dobry, a w zasadzie dobry wieczór. Witam się z wami w takim klimacie. A to dlatego, że właśnie jestem w drodze z Łodzi do Warszawy i ten film oglądacie między magnesem neodymowym a wykopkami, testami Manticory. I zobaczcie, pierwsze wejście na plażę. I co my tu mamy? Tak mnie wita plaża. No to co, podejmujemy. A więc tak, moi drodzy, nocka w terenie, a od rana ruszam z Tereską plądrować. 5:30. Nocka na parkingu. Sprzęt przyszykowany. Powiem wam, że trochę było chłodno w nocy, no ale jest ciśnienie. Lecimy. Lecimy na plażę i do pierwszego sygnału. A więc tak, moi drodzy, jestem na plaży. Miałem się odezwać przy pierwszym sygnale, ale nie sposób było się włączyć. Zobaczcie, co ludzie wyrzucają do wody. No to już jest szczyt głupoty, idiotyzmu, nie wiem jak to nazwać. Sami ocencie. Normalni? Brak słów, żenada. Ojejku, jejku. Już nie mówiąc o takich artefaktach, nie? No nic, lecimy do pierwszego sygnału. Zobaczymy, co się uda znaleźć. 10 minut poszukiwań. Wczoraj przywitała mnie złotóweczka, a dzisiaj zobaczcie.
Jest dwójeczka. No i super. Mega. Lecimy dalej. Oj, powiem wam, że żeby nie tym widokiem, to byłby piękny, pięknie zaczęty dzień. No ale cóż. A zobaczcie, tutaj dookoła są osiedla. I to na pewno ktoś, nie nikt inny jak ktoś z mieszkańców. Tak dbają o swoje otoczenie. Kolejny sygnał na wierzchu. Zobaczymy, co tym razem. No i jest monetka. Zobaczcie. Pięknie. Kolejna dwójeczka. Super. I myjek do sakwy. No i jest kolejna monetka. Co tym razem? A tym razem mamy 10 ukraińskich kopiejek. Nadszedł czas na zmianę cewki na tą większą. No i cicho, dziadu, teraz będziesz piszczał, jak nagrywam. I znalazłem fajną zawieszkę. Prawdopodobnie miedziana. No raczej na pewno miedziana. A po biżuterii wpada jakiś kolejny grubszy nominał chyba. Oczywiście. No to mamy złotóweczkę. No i super. No i godzinka od ostatniej monetki. Pogoda się troszeczkę popsuła, bo delikatnie mży. Ale jest kolejny większy nominał. I kolejna dwójeczka. Już końcówka plaży. Przejdę pewnie jeszcze na boisko. No i co? Pianka i woda. No i chyba znalazłem jakiś depozyt. Tu była jedna pięćdziesiątka, tu kolejna. Teraz mam trzecią, ale coś tutaj jeszcze mi pimpuś piszczy. O, no proszę. I praktycznie w jednym miejscu 2,50. Super. Szukam jeszcze dalej, może coś jeszcze będzie. Była zmiana miejscówki, zszedłem z plaży, stwierdziłem, że wejdę tutaj na boisko, na korty tenisowe. No i zobaczcie, pierwsza monetka. I takie ładne przywitanie. Super. Jest pierwsza piąteczka. Miodzio. Ja jeszcze jestem na boisku. Piękny sygnał był 22, 23. I powiem wam, że znalazłem dziwną rzecz. Nie mam pojęcia, co to może być. Zobaczcie sami.
Coś dziwnego. Pierwszy raz się spotykam z czymś takim. Jakby ktoś wiedział, to piszcie w komentarzach. Bo jestem ciekaw, szczerze powiedziawszy, co to może być w ogóle. No nic, szukamy dalej. No i jest kolejna monetka. No i powiem wam, że chyba te dwójki coś mnie lubią, bo wpada kolejna. No nic, lecimy dalej. A teraz wpada fancik na oko. I jakaś postać. Trochę przerażająca, bo jest połowa tej postaci. Ale chyba mam Supermana. No. Superman. Słuchajcie, chyba mam, kurczę, pierwsze złoto w tym roku. I to złote euro. No zobaczcie, jaki mi się nominał trafił. I to w takiej wielkości. No ale ktoś już chyba wyżarł środek. No nic, lecimy dalej. Nic więcej nie wyszło. Podsumowanie z plaży zrobię to już na sam koniec. O, no cóż, trzeba czas posprzątać po idiotach, bo inaczej tego nie można nazwać, takich ludzi. Dobrze, wyciągnę ten fotel. Podciągnę go. Tam są kontenery, więc obstawiam, że jakiś inteligentny stamtąd to przyciągnął. Albo gdzieś z domu. No nic, wyciągamy. Podciągnę pod siatkę. Może śmieciarka jakaś zabierze. A my widzimy się za chwilę już w wodzie. A więc tak, sito gotowe. Powiem wam, że ten fotel po tym jak on nasiąkł tą wodą, to dobre ze 30 kg waży. Tak go przeciągnąć przez całą plażę, to <laughs> powiem wam, że się troszkę się zmęczyłem. No ale nic. Czasami trzeba zrobić coś dobrego, jak inni robią więcej złego. No nic, lecimy do wody. No mam nadzieję, że będzie słychać, ale jest pierwszy moniaczek z wody. Zobaczcie. Jest dwójeczka. Ale powiem wam, że strasznie dziwny jest ten akwen, bo Żeby nie bluźnić, ale tu jest strasznie dużo szkieł. Nie mówiąc, że tylko od butelek, bo butelki to swoją drogą, ale od elementów takich na przykład jak żyrandole, bo tak wyglądają, jakby to były klosze od żyrandoli potłuczone. No jest mnóstwo tego, zresztą pokażę Wam na podsumowaniu, ile tego wychodzi. A nic, lecimy do kolejnego sygnału. Powiem Wam tak, tu jest totalny śmietnik w tej wodzie, ale chyba mam sreberko. Zobaczcie. Kurczę, nie wiem, czy będzie widać. Jest łańcuch. To chyba nie aż tak dawno zgubiony, bo jeszcze aż tak mocno nie szczerniał, ale jest srebro. Super. No, akwenik jednak ma potencjał. Lecimy dalej. A spójrzcie jeszcze na to. Z tym sreberkiem wyszło jeszcze 10 groszy. Ale zobaczcie, ile szkieł. Przecież to sobie można zdrowie odebrać, już nie mówiąc o tym, że życie. To jest jedna wielka masakra ze szkłami. I tak jest co drugie, trzecie kopnięcie. Powiem Wam, że trafiłem na naprawdę ciekawą miejscówkę. Zobaczcie, no monety za monetami. Poprzednia moneta, która wpadła, to 2 złote, którego nie nagrywałem. Ale teraz wpada piątka, 50 groszy, 5 groszy. No i oczywiście nieodzowny element, szkła, tak? No nic, lecimy dalej.
No i niestety podsumowania nie dało się nagrać, bo zalał mi się głośnik od telefonu. No ale zobaczcie, ile wyszło śmieci, ile szkieł. To już nie mówiąc o tym, że to są szkła od butelek. Ale również niestety porcelana, szkła od żyrandoli, jakieś elementy metalowe. No jedna wielka, jedna wielka masakra. A co jeszcze wyszło w międzyczasie? Zaraz zobaczycie. I to jest właśnie ten element. Tubka od kleju. No żeby coś takiego lądowało w wodzie, no to jest idiotyzm. Nie wiem, jak to nazwać nawet. Sami to ocencie. No nic. I czas teraz będzie na podsumowanie monetek z wody. Wyszło ponad 10 zł.
Także woda przyniosła naprawdę fajny, fajny skutek, łącznie z plażą. Zrobiło to całkiem niezły urobek. Wyszło jeszcze jedno sreberko, które widzicie nad łańcuszkiem po prawej stronie. Malutka drobinka od jakiejś zawieszki. To właśnie był ten element. Więc woda naprawdę przyniosła fajny skutek, no żeby nie te szkła, żeby nie te śmieci, to naprawdę było przyjemnie byłoby pochodzić po plaży. No i oczywiście jakiś kawałek dziecinnego chyba pierścionka, obrączki, jakiś kawałek kółeczka. No i to jest właśnie ten element srebrny, który również udało się wygrzebać. Powiem Wam, żeby nie to sito, to sporo, sporo szkieł lądowałoby z powrotem w wodzie. Także dzięki tej siatce kaletniczej udało się sporo szkła wydobyć. Miejmy nadzieję, że mieszkańcy to uszanują. No nic. No i trochę powiem Wam, że się rozwiało. No ale przejdźmy do podsumowania z plaży. Łącznie wyszło bez 7 groszy 20. Wyszło piąteczki, 4 dwójki, 2 złotówki po 50 groszy, 20 groszy. Także powiem Wam, że całościowo bilans wyszedł ponad 30 zł. To prawdopodobnie, tak mi się wydaje, że to może być albo część jakiejś tam od fajki, chyba że ktoś się spotkał z czymś takim, to dajcie znać. Napiszcie w komentarzach. No i oczywiście najlepszy fant wypadł Superman. No cóż, wyjeżdżam z miejscowości Głowno, bo to była plaża właśnie w Głownie. A ja Was zapraszam na kolejny odcinek. A kolejny odcinek będzie właśnie z testowaniem Antikory. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie.